Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj, słuchajcie, poćwiczymy wymowę. Ciężko w to uwierzyć, ale w tym słowie, co teraz widzicie na ekranie, uczeń na lekcji zdalnej zrobił aż 4 błędy w wymowie. Naprawdę. Innymi słowy, każdą literę nie przeczytał tak, jak trzeba. I to nie jest tylko jego problem, ale naprawdę w większości uczących się języka angielskiego, zwłaszcza na poziomie podstawowym. Więc uwaga, k należy przeczytać z aspiracją, czyli z wybuchem w jamie ustnej. O tym chyba robiłem już 2 odcinki. Czyli to nie jest k, to nie jest polskie k, tylko k, k, wybuch. Następnie mamy i, ale to nie jest normalne i, to jest tak zwane krótkie i w tym wyrazie. A krótkie i przypomina bardzo nasze y, czyli już mamy k, k. Następnie mamy d i to d trzeba przeczytać d, a nie ubezdźwięcznić tak, jak my to robimy w języku polskim. Bo my w języku polskim ostatni dźwięk dźwięczny ubezdźwięczniamy, tak? My idziemy do sklepu po chleb. P. I tu jest dokładnie to samo. Polak będzie chciał przeczytać ty. No i następnie jest sy, no to Polak czyta po prostu sy, no bo my czytamy tak, jak widzimy. Innymi słowy, uczeń dzisiaj powiedział kids, kids. I uwierzcie mi, że native speaker was nie zrozumie, bo to nie jest tak, że on pomyśli sobie, aha, on jest Polakiem, a w polskim to są takie procesy fonologiczne, czyli tu przedłużył, tu ubezdźwięcznił, aha, chciał powiedzieć to, ale wyszło mu to. Nie, on po prostu was nie zrozumie. No taka jest prawda. Czyli jeszcze raz, K z wybuchem, krótkie i, czyli y, d, a nie ty, no i na końcu co z tym s? No niestety są aż 3 sposoby czytania końcówki s. Czy to w liczbie mnogiej, czy też dla trzeciej osoby, na przykład w czasie teraźniejszym prostym. Na temat tych wszystkich procesów długiego, krótkiego i, ubezdźwięczniania, aspiracji, jak czytać s, wszystko już pokrywaliśmy w naszych lekcjach. Linki wam wrzucę w opisie. Czyli nie kids, tylko kids, ok? Wybuch k, następnie y, potem d i to s trzeba przeczytać jako z, nie sy, z, czyli kids, kids. I zobaczcie, jaka jest duża różnica między kids, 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 kids. Dzięki, trzymajcie się, uważajcie na to.